Rafał, widzisz, uwielbiam takie rzeczy. Robert się znowu na mnie obrazi śmiertelnie.
Dlaczego na ciebie? Nie obrażam.
A to ja coś zrobiłem?
Nie. Ja? Ja zawsze mówię,
Trzy razy pod rząd zrobiłem zdanie. Zaczął coś mówić, a ty musiałeś mu przerwać.
Słynny maluszek, który objechał Polskę w roku dwa tysiące dwudziestym drugim samodzielnie. Numer sto trzynaście.
Solóweczką, ciągnikiem, autokarem i jeszcze czymś.
Wesołe maluchy sobie radzą.
Ile kawa?
Yy, dwanaście plus VAT.
Kurwa, i tak jest to tańsze jak tamten z tego.
Kurwa, nie sprawdziłem cena już.
Poczęstowałbym was, jakbyście mieli po dychu, ale niestety fajki sześć dych.
Ja pierdolę. Jeszcze piwkę dorzuć.
Ale prawdziwe.
Piwkę to mi się znalazło.
On ma od tego innego.
Nie wnikam. Też służy do tego samego. Ile ich stoi? Zielony jest najgorzej chyba.
Ja pokaż tą kartkę. Pokaż tą kartkę. Na odwagę? Nie, ja bym... O, ale to jeszcze trybuny ludu.